Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, zdajemy faraona z tej strony, a tutaj kicające po krzakach, kicające, kucające po krzakach, a fajnie tak rą się wyginają, <laughs> to, to w ogóle co to za poza. Czasami dziwnie te jednostki wyglądają. Niektórzy nie mają czasami broni, włóczni, mieczora, bo im się baguje i mają puste rączki. A znajomy kicających faraońców, łapę górę, soczysty komentarz, ruszam na Discordzika, Patronite'a, Twitch streama. A przed nami bitewka z armią Kuszu, która nas zaatakowała. E, oni tutaj mają dwie, dwie armie, nie? Moglibyśmy w sumie tą pierwszą spróbować zaatakować szybciej, zanim posiłki dojdą. Także podejdźmy bliżej, żeby szybciej striggerować, bo posiłki nadchodzą właśnie z ich pleców. Spróbujmy striggerować szybciej do, do, do walki, on doprowadzić. Będziemy się bronić w lesie, docelowo. O, fajnie byłoby rozbić tą pierwszą armię, zanim dojdą posiłki. Powinniśmy na luzie wtedy to wygrać. Dobra, przyspieszmy leciutko czas, niech oni się rozstawią. Okej, czyli nie będzie szybkiego starcia, bo on się wycofuje do swoich posiłków. No dobra, to damy mu się połączyć. Damy mu się wtedy połączyć, no i po prostu z całą tą armię przyjmiemy na twarz. No nie będziemy go ścigać. Mamy w lesie ładne pozycje do flankowania, jedna, druga linia, łucznicy, wszystko, procarze przygotowani na Total Krieg. W ogóle ten soundtrack taki trochę japoński. Kojarzę tą jedną nutę z YouTube'a, te właśnie co teraz gra. To jest jakiś taki japoński soundtrack. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale spoko. W ogóle my jesteśmy, wszystkie nasze jednostki są ukryte, nie? W trybie tam takiej małej zasadzki, nie? Bo stoimy w krzakach. I swoją drogą, nie wiem czy zauważyliście, szerokość naszej armii, jak komputer idealnie więcej ustawił szerokość też swoich jednostek. Tak jakby nie wie, gdzie jest przeciwnik, jak jest rozstawiony, ale taka szerokość rozstawienia armii, piechoty zrobimy tak samo, jak tutaj grajek ma schowaną, nie? No to niby przypadkiem tak wyszło. Niby przypadkiem tak wyszło. Dobra, zacznijcie tutaj sobie leciutko tymi procarzami tam strzelać, w co uważacie za sensowne. Hmm. Możecie na razie odpalić, on będzie po piechocie strzelał? Aha, bo on już widzi tą piechotę. Dajcie luźną formację, żeby nie zabolało za mocno. Dobra, mordzie, jak chcesz pojedynek strzelecki, to możemy się strzelać. Mam nadzieję, że wyjdziemy na plus. Ja ustawiłem sobie tutaj luźną formację i wszyscy niech na razie fokusujemy jeden oddział. Po prostu będziemy mu eliminować te oddziały naszą przewagą ogniową. Zobaczymy, czy da to radę. Bo on ma najemnych spir... Czekaj, łuczników najemnych i ma swoich. Jego łucznicy generalnie są chyba lepsi niż nasi. Tak mi się wydaje. Oni powinni mieć tą umiejętkę szybkiego przeładowania czy coś. Hmm. Patrz, oni w ogóle nie panikują. Patrz, jak oni walczą. Patrz te moralki. Ośmiu. No dobra, już nie ma sensu w nich strzelać. Strzelajcie gdzieś tu. Powiedzmy w tych. No nie wiem, no nasze oddziały są po krzakach w luźnej formacji, więc obrażenia powinni niewielkie dostawać, tak mi się wydaje. Może możemy tą wymianę ognia przyjąć. Tutaj, tutaj, tutaj wszyscy.
Okej, czy ja wiem, czy to takie dobre? Trochę naszych panikuje, mogę ich spróbować cofnąć, ale... Oho, chyba ruszałem do ataku. Nie. Dobra, yy, zrób yy, zwartą formację, przejdziemy do działań ofensywnych. Rzućmy was do przodu, bo jeden oddział nam spanikował. Yy, powiedzmy, jak to wygląda. Włócznicy, włócznicy, łucznicy, generał. Dobra, powiedzmy, że piechota ofensywna pójdzie z tej strony. Rydwany są już tutaj, więc rydwany niech się rozpędzają. Rydwany niech się rozpędzają, a wy na razie strzelacie po oponentach. Dobra, przejdziesz sobie tutaj generałem przez środek, idealnie. Wy możecie wjechać w tych, wy wjedziecie w tych, wygońcie tych tutaj. E, wszyscy łucznicy na razie nie będziemy chyba nimi flankować. Po prostu będziecie strzelać tutaj w centrum, bo to jest największy młyn na razie. Mm, no i naszym faraonem będziemy jeździć i dobijać jego łuczników. Okej, rozbiliśmy kolejny oddział, więc chyba powinno być good. W centrum też wygrywamy. Tutaj gdzieś pojedynczy oddział nam ucieka. Ej, aż tak łatwo nie będzie. My stracimy całą piechotę w tej bitwie. My stracimy całą piechotę. Aha, ja mu wybiłem stu sześćdziesięciu gwardzistów i jak generał jest jako ostatni, a my w pierwszej bitwie randomowo straciliśmy faraona zagubioną strzałą, tak po prostu. Nawet rydwan nie spadł, tylko on dostał zagubioną strzałą. No to fajnie. Ubijcie może go w końcu. Mhm. No to fajny balans. Kajtowanie samymi łucznikami. Ta nasza piechota jest póki co beznadziejna. Musimy lepsze koszary zrobić, bo nam wybili tą piechotę. Ona jest w stanie, nie była w stanie tam wytrzymać. Dziwne. Dziwne, że my przegraliśmy tam walkę wręcz. Może po prostu te jednostki są nasze beznadziejnie słabe, nie wiem, bo jeszcze nie znam się na statystykach i jak te jednostki tutaj wyglądają. Ile ich zostało? dwieście, stu pięćdziesięciu ośmiu gwardzistów. No problem, że drugi generał im został. A naszym się, naszym się troszeczkę strzały pokończyły. Troszeczkę. <laughs> Rzućcie się na tych spearmenów. Dawaj faraona. Zostały im dwa oddziały włóczników, w tym generał. No mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy. Po prostu masą ich zalejemy czy coś. Bo ci nasi łucznicy też potrafią walczyć wręcz i procarze. Ej, nie wiedziałem, że ta bitwa będzie tak trwała. Ty no dawaj tym faraonem, gdzie on tam jeździ? Ej, czasami mi się wydaje, że serio, te rydwany tracą... Nie, nie ogarniałem, jak poprawnie tego dojeżdżać do miejsca. O, widzicie, gdzie on mu nie jedzie? Co jest? Nie wiem, wjedzie w niego? A, on się zbagował już całkiem. Ty, bo my bez rydwanów to ciężko będzie wygrać. No nie mów, że się zbagowały rydwany. Tu! Tu dzbanie! Gdzie on jedzie? Nie wiem, w tego wiedź? Aha. Czekaj, może przez grupę. O, dobra, ta grupa ich zbagowała, dziwne. Mhm, weź ich odwróć. Ci panikują, dobrze. Rydwanami to dobijemy. Tu podbij moralkę, bo oni przyjmą uderzenie. Wjedź rydwanami w nich. <clears throat> Dobrze. Dwa razy na plecki, tylko że to jest generał, nie? Generał jest troszeczkę mocniejszy i to są włócznicy, włócznicy, więc ciężko będzie rydwanem wjeżdżać. Dobra, ci panikują, panikują. Teraz tak, yy, wszyscy poza rydwanem w was.
I rydwan gdzieś tutaj na flankę na razie. Dobra, wygrać wygraliśmy, ale... Ale masakra. Masakra. Spróbujcie dobić generała, powinniście go dobić, macie rydwany. Yy, rydwany się bagują, strasznie się bagują rydwany. Yy, nie wiem, bo przecież na podstawce Roma są rydwany, nie? Więc to powinno normalnie działać. I... O, wrogi generał nie żyje, dobra, można wyjść. I nasza piechota jest beznadziejnie słaba z jakiegoś powodu. A może to ich jest jakaś mega mocna. Pytanie, czy będziemy w stanie tą <laughs> armią zająć miasto teraz, bo tam garnizon, ewentualnie najemników sobie dotentegujemy na szybko, żeby zająć im tą dużą osadę. Ej, nie no, zobaczcie, ci nasi włócznicy są totalnie beznadziejni. Praktycznie nic nie robili, a długi czas walczyli tam, znaczy oni tylko trzymają linię, nie zadają obrażeń i tak powoli sobie giną. To już lepiej tych z maczugami, tymi, tymi buławami lepiej rekrutować. Zero, dwóch, trzynastu. Wow. Straciliśmy łącznie trzy oddziały. Mm, oni stracili dwie pełne armie. Mm, wypuścimy jeńców. W sensie sprzedamy ich. Zaatakowali nas, co to jest? To są ci niewolnicy, tak? Niewolnicy zaatakowali naszą stolicę, ale tu jest garnizon, który sam sobie poradzi. Świetnie, możemy to na automacie rozegrać. Tak, chociaż mogłem ręcznie, żeby zobaczyć, czy w stolicy, w dużych miastach są mury. Ale spoko, niech będzie. Eee, niewolnicy pokonani. Szkoda, bo oni mogliby znowu zrobić zasadzkę na armię... Na armię Libii, jakby szła sobie. Dobra, mamy kolejną rebelię. Świetnie. Kolejna rebelia. Czekaj, my już mamy dwie rebelie. Co się dzieje? I kolejna się ładuje? Ej, ci niewolnicy non-stop nam rebelię ładują. Nie wolno, halo! Oszukujecie. Oszukujecie. Jak to wygląda? On od razu się rekrutuje, tak? Mm, moglibyśmy brać najemników. Ile to jest garnizonów? W tej karmie jest osiem jednostek. osiem jednostek. Zrobisz tak, wejdziesz w tryb obozu. Bo na przykład wy dostajecie trzydzieści sześć. Wejdziesz sobie w tryb obozu. Dalej dostajecie trzydzieści sześć. No dobra, wejdziesz sobie w tryb obozu. Jedną turę poczekasz. Dorekrutujesz sobie... No niech będą ci włócznicy. Uzupełnimy sobie jedną turę oddziały. On w międzyczasie się zrekrutuje spoko, ale my uzupełnimy oddziały i też się zrekrutujemy, więc powinno być good. Teraz tak, ty nas łupisz, tu są bandyci, wy robicie ofensywę na tą wioskę. A, ty nie dojdziesz! No co ty, co ty powiesz? Naprawdę? Nie, nie złapiesz ich w zasięgu? To możemy troszeczkę poplądrować. Jak jedną turę i tak czekasz, to sobie poplądruj. A natomiast ty dobrze jakbyś się pozbył tego jednego buntu. Okej, powinieneś dać radę. Już możemy na automacie rozegrać. Bo rozumiem, że co, ci niewolnicy będą non-stop nam e, ładować niepokoje i stakować tych rebeliantów. W końcu ci rebelianci będą... Aha, tu nie ma garnizonu, nie? Nie, jest, ale uszkodzony. W końcu tych rebeliantów będzie tyle, że nie damy rady tego zatrzymać. E, zrekrutuj więcej włóczników.
Miała być fajna, chillowa, krótka seryjka, a obecnie jest Endsieg. Każda nasza prowincja walczy. Ci walczą, odep- odepchnęli najeźdźców i teraz robią małą ofensywę na Libię. Tutaj Górny Egipt cały czas płonie z rebeliantami, niewolnikami, jakimiś buntami. No i faraon na południu w Kuszu prowadzi nieustanną wojnę z naszymi wiecznymi wrogami, czyli Kuszami. Tak, z Kuszami walczy. tysiąc pięćset, nic nie wydajemy, nic nie rozwijamy, bo nas nie stać. Skończę robić tą technologię i jedziemy w technologie wojskowe, bo myślałem, że tutaj będzie jakiś taki trochę rozwój bardziej gospodarczy, a to od razu poleciał Totalem Creek. Skipnij turę. Skipnij turę i... Dobra, tu się już na luzie pozbędziemy oponenta. Dobrze. Dzięki temu chyba Dolny Egipt przestanie stakować sobie niezadowolenie, bo się pozbyliśmy niewolników. Wszystkich? Tak, jeden niewolnik został złupiony. No co to mnie znowu atakuje? Rydwan i trzech, dwie, trzy jednostki piechoty. Dacie radę na automacie to wygrać? Nie, no to znowu musimy to ręcznie, bo to powinniśmy na luzie wygrać. Jak poślesz rydwanem przodem, a właśnie posyłasz rydwany przodem, no to pozbędziemy się generała i potem tą piechotę po prostu... Wiesz, to są rydwany łucznicze, ale nie, on będzie szarżował. Ta, szarżuje. Okej. Łucznicy, oszczepy, wszystko w nich rzucaj, zabij mu generała, szybciutko. Wy się pozbądźcie tego, ciach. Irytuje mnie to, jak łucznicy muszą gdzieś ustawić się w specjalne miejsce i pod odpowiednim kątem całą jednostkę, żeby oddać salwę w typa, którego mają na, są na ich plecach. Serio. Tyle czasu tracimy. No dobra, ale mimo wszystko wygramy. Ty patrz, przeżyli! Nie, chyba zginęli. Przeżyli, zginęli. Opracowaliśmy technologię, fajnie. Cieszą się w Rzymie na rydwanach, podoba mi się to. Kolejna rebelia! Dobrze, dobrze. Kolejna rebelia, kolejną będzie można stłumić. Tak, oni przeżyli na jednym oddziale i znowu generała dostali. Eee, minus trzysta pięćdziesiąt osiem, dwa tysiące w skarbcu, zrekrutowaliście się, dopiero teraz się rekrutujecie. My mamy troszeczkę odnowione siły i trzy nowe jednostki, więc zaatakujemy ich. Mm. Mogę zobaczyć osady? Nie mogę zobaczyć osady, ale są drabiny, więc jeżeli są drabiny, to muszą być mury. Dobra, to w dużych osadach są, o, są jednostki, e, są mury, to bardzo dobrze. Tutaj na automacie to zaszturmujemy. Mhm. Dzięki czemu możemy... Nie sprawdziłem jak... Z... I tak będzie rebelia, nie? I tak będzie rebelia w tej prowincji. Także plądrujemy. A może nie byłoby rebelii? Przesadziłem. No dobra, jest jak jest. Yy, napraw za siedemset. Co to są? To są koszary. To możesz zniszczyć. To jest sanktuarium. Yy, to możesz w sumie naprawić. Bo rozumiem, że to będzie nasze sanktuarium. Od razu daję technologię do e, wojskową. Wy płacicie podatki w tej prowincji? Nie płacicie, to włączcie podatki. Mam nadzieję, że rebelia będzie w koło Kermy, a nie tutaj, żebyśmy nie musieli się wracać. Szpiegiem leć na południe do Juchuwy. Mhm. Zobaczymy, czy tam mają koszarę. Jak nie, no to, no, no to nawet lepiej. E, teraz tak, e, na północy powoli, powoli nasz Endsieg zaczyna oddawać. Chyba najgorszy okres za nami, tak mi się wydaje. Jeżeli uda się teraz ustabilizować sytuację, to myślę, że tutaj pokojowa okupacja. Okej, Imperium, będzie można kolejny edykt wrzucić. W sumie, jeżeli można kolejny edykt wrzucić, jest minus czterdzieści, <laughs> kolejna rewolta się szykuje, fajnie. Nie chcielibyście zawieszenia broni? Wy na przykład?
Be welcome, Emir. My lord is willing to lay down the...
Za dwieście sześćdziesiąt, dobra, bierzemy. Bierzemy. Traktat pokojowy, oni są ekspansjonistyczni zdradzieccy.
I had heard that you were as wearisome as a...
Niech będzie. Wy chcecie traktat pokojowy?
My time is past.
Nie, dobra, ale to przynajmniej na jeden front nam za, zabezpieczy. Wy macie kolejne dwie osady i ty nam plądrujesz. Masz pełną armię? Prawie pełną armię. Więc tu nie można rekrutować. Zmień to. Trzy rodzaje osad. Cywilna, marketowa i farmowa. Zrób. W razie cywilną. Tu możesz zrobić... Ile mamy? jedenaście żarcia. Zrób fishing porta i zrób naszą kapliczkę. Jedną turę poczekacie. Wygląda minus... A, minus piętnaście. Czemu wy jesteście znowu niezadowoleni? Niewolnicy i rajdowanie. No chłop rajduje, to, to muszę mu oddać, ale czemu znowu niewolnicy, jak przed chwilą ukatropiliśmy dwadzieścia jednostek niewolników? To jeszcze jacyś niewolnicy zostali w tym Egipcie? Zbuduj kapliczkę i zbuduj sanktuarium. Cóż, trudno, spróbujemy jakoś zboostować to zadowolenie. Mm, możemy wydać edykt, daj plus dziesięć do research speeda. Mm, napraw to. Zresztą nie, na razie nie naprawiaj. Poczekamy, aż się edykt wyda. Natomiast wy... Siedzą, stoją, plądrują. Dasz radę dobić te jednostki? Właśnie, bo one się nie będą wspierać. Także dobijemy tych. Pozbyliśmy się jednego buntu. Fajnie. Teraz możesz spróbować dobić tych niewolników, którzy uciekli na drugą stronę gór. I tych też uciekli. No dobra, no. Spoko. Jest jak jest. Dobra, to w sumie napraw to. Jak nas stać, to nas napraw wszystko. Żeby ta osada jakoś zarabiała, bo wy podatki płacicie, tak? Każda osada płaci podatki. Żeby nasz troszeczkę dochód się zboostował, bo mamy minus osiemdziesiąt osiem obecnie. Ty, a piramidy coś dają? Yy... Arrival of Happy Appointed the Necropolis of Giza. Minus pięć do kosztów budowy i plus pięć do bogactwa z kultury. No i fajnie. No i to mi się podoba. Szkoda, bo to powinno być więcej, nie? To powinny być jakieś te tamy i te inne jakieś dziwne świątynie porobione.
E, ale nie ma. Ale nie. Chcielibyście może handlować? Jak już nie walczymy, to handeli, handeli?
Do not wander in like a dead.
Nie, handeli, handeli nie będzie. Yy, wy chyba też nie będziecie chcieli handeli, handeli?
Be welcome, emissary.
Nie, nie będziecie. Kto wygrał w tym? O, nasi ten, nasz, yy, nasi potencjalni sojusznicy, z którymi mamy pakt nieagresji oraz hand, yy, umowę handlową. A na razie wygrywają, to dobrze. To dobrze, oni są lojalni i pewni siebie. Także raczej na razie wschodnią flankę mamy zabezpieczoną. Znaczy oczywiście potem będziemy puszczać w tym kierunku do, do tego imperium e, Hetytów. Ale póki co mamy zabezpieczoną jedną flankę.
Speak, my friend. Amber
Wy też nie chcecie handlować. Nie wysyłamy dyplomatów, bo to kosztuje, jest ryzyko, że zginą. Możemy znaleźć wam małżonki, czy dalej nie mogę? Tobie nie mogę i tobie też nie mogę, ale możemy tobie zapewnić awans. E, spoko. A, to było darmowe. No to jak jest darmowe, to pozapełniaj awans. Tobie też. Trochę więcej będziemy zarabiać. Tobie nie można. O, i teraz można tobie znaleźć małżonkę. Ciach. No i super. I tobie można. Ty, to oni musieli chyba awansować jeden poziom. Zostało siedemdziesiąt dziewięć, jesteśmy na plus, mamy sto procent naszej dynastii, raczej nie ma szansy na rewoltę. Skończ turę, skończ turę.
of the two kingdoms, blessed be he, offers
Kusz proponuje traktat pokojowy. Zapłacicie za niego? Powiedzmy z tysiąc? Nie zapłacą. Ale musimy jedną rewoltę stłumić? Nie, bez sensu. Bez sensu, my stłumimy rewoltę i idziemy was dobić. O, kolejni niewolnicy. Nie wiem skąd, gdzie to jest. To jest Górny Egipt, tak? To jest ta rewolta, która ubiła nam dziedzica frakcji. Syna obecnego faraona. Niewolnicy, wyobraź sobie, niewolnicy, którzy masakrują faraona. Tutaj przechwyciliśmy tych typów, a tam ci znowu nam osadę. A nie, to jest o osadę, okej. Jeszcze jedna armia jest na południe, do zniszczenia. Dobra, chyba ustabilizowaliśmy sytuację. Chyba ustabilizowaliśmy sytuację. <laughs> Kolejna rebelia. Dobra, e, okres ochronny się kończy. Rewolta niewolników, na którą teraz jesteśmy w teorii przygotowani, prawda? Pozbądź się was. Spoko. Wyawansowaliście. Minus cztery. Minus cztery do zadowolenia, bo kultury, taksy, niewolnicy i niestabilność prowincji. Świetnie. Dasz radę wrócić do prowincji? Dasz radę wrócić do prowincji. Minus trzy. Mm, to chyba lepiej znowu striggerować bunty, tylko żeby to nie byli niewolnicy, tylko zwykła armia. Stań sobie tu i odpal tryb plądrowania. O, minus czternaście. I dzięki temu sprowokujemy bunty, które troszeczkę nam zadowolenia podbiją.
E, teraz tak, ta armia... O, można coś tu zrekrutować? Nie, nic nie możemy zrekrutować, ale pójdziemy chyba w kierunku tej Libii. No jeżeli się najemnikami dotenteguje. O, tu są libijscy najemnicy, ciekawe. Pokaż ich mieczników. siedemnaście na ataku, damage dość słabi. Ich łucznicy, missile damage trzydzieści jeden. Na razie najlepsi łucznicy są ci nubijscy, trzydzieści cztery. Ciekawe. Ciekawe. Aha, i ta rewolta tutaj wybuchła. No i elegancko. Wy jeszcze jedną turę będziecie się uzupełniać. E, machnij tutaj. Na razie zbuduj plazę. Aha, my pieniędzy nie mamy. Cóż, jest jak jest. Na razie zbuduj plazę, żeby troszeczkę podbić zadowolenie. I tutaj można by w sumie ich zraszować. Wiecie co? dwadzieścia... Jak to wygląda z zadowoleniem? Jest dziesięć za rajdowanie, minus jedenaście za niestabilność prowincji, kultury, różnice religijne minus jedenaście. Jeszcze jedną turę by było dobrze, jakby wbili, bo wtedy będzie plus czterdzieści, będzie sześćdziesiąt, to będzie czterdzieści na zbicie. Potem na złupienie. Spędzimy tutaj kilka tur, żeby stłumić rebelię. Dobra, jeszcze jedną turę poczekacie w osadzie, żeby ci buntownicy tam się załadowali. No i chyba znajomy końca tury. Tutaj też rewoltę triggerujemy. <laughs> Niewolnicy. Okej, tutaj się zrespili. Ty, żeby... Czy oni nam przechwycą tą armię? Powiedz, że nie. Przechwycili, ale my możemy się wycofać, prawda? I tak daleko, że nas nie złapią. Dobra, oni znowu złupią osadę. Niepotrzebnie ją odbudowaliśmy. <laughs> Egipt. Prze... Najgorsze, co jest w tym Egipcie, to są ci niewolnicy. Ja nie wiem, po co tym Egipcjanom tyle tych niewolników. Pa, on jeszcze nas dogonił! Kolejnego członka rodu stracimy. Jest szansa tylko, że na automacie przeżyje, nie? Nie, oni wszyscy zginą. No to jest hit! No to jest hit! To jest hit. To jest hit, co tu się dzieje. E, daj tych nubijskich łuczników. Mamy radę to zdobyć? Średnio bym powiedział. Jesteście obici, wy macie garnizon pałkarzy. Okej, na automacie siądzie Close Victory, bo to była kolejna taka sama bitwa. E, daj okupację. Okej, i złupiliśmy wam kolejne osady. Chcecie zawieszenie broni, bo teraz ich zepchnęliśmy na skraj tej pustyni libijskiej.
God of the afterlife.
Nie chcecie zawieszenia broni. Okej, oni nie stanowią żadnego zagrożenia, co prawda tu znowu czeka nas rewolta. Mm, to w sumie było łupić tą osadę. To możesz zniszczyć, to możesz zniszczyć.
Mm, ty pozbądź się tej armii. Świetnie. To jest minus osiemnaście. To teraz na... Aha, tylko że ty będziesz znowu podbijał niezadowolenie. Ile tam dojdziesz? W trzy tury. Bo jak zrobimy tak, to dojdziesz w dwie. Dobra, to ważniejsze jest to, żeby w dwie tury doszli, bo tak to jest minus, minus dwadzieścia osiem aż. A, minus dwadzieścia osiem. A jak włączymy wam podatki? Minus dwadzieścia dwa. Minus dwadzieścia dwa to daje nam trzy tury. Dochód pięćset w dół. No dobra, niech będzie. Rozstaw to na razie szpiega. Już, już masz trzeci poziom, fajnie. E, daj szansę na zabójstwo. Niech będzie, spróbujemy z niego zrobić asasyna. Może się uda zabić generała. To jest na razie generał plus garnizon w postaci ośmiu jednostek i koszary na szybko robią. Okej. Jak z naszą kulturką tutaj? dwadzieścia dwa procent, dwadzieścia trzy procent. To źle wyszło. Że znowu jakaś rewolta niewolników. I co, muszę kolejną armię stworzyć? Bo tu będą bunty. W ciągu dwóch tur nam się bunty tutaj striggerują. Wow. Super mechanika. Super. No nic. Werbuj kolejnego. Tylko szkoda, że my tracimy członków naszej dynastii. Weź teraz jakiegoś randoma. Eee, I zacznijcie rekrutować cokolwiek. Jak to wygląda? Ten nie żyje. A, dobra! Nie jest źle, bo zginął małżonek naszej, naszej córki. Więc yy, go da się zastąpić. Dobra, ważne, żeby ci dwaj nie zginęli. Ważne, żeby ci dwaj nie zginęli. On tutaj na północy prowadzi kampanię. Ty no, ale mamy osiem skarbców, trzydzieści sześć w następnej turze. E, tutaj czeka nas rebelia i trzeba dokończyć kurz. Górny Egipt cały czas płonie, rebelia niewolnicy. Tutaj Dolny Egipt jakoś się trzyma. No i Libia leciutko puszowana, ale też czeka nas rebelia i musimy dobić. Ty, a tutaj nie będzie przejścia, nie? To jest kraniec mapy. Już to jest niby jakaś osada, ale to jest chyba oskryptowane tak, że nie da się przejść. Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się na razie. Cześć, cześć.